Chcieliśmy zobaczyć, jak może wyglądać tego typu spotkanie. Mnie zainteresowały osoby, które popierają również pana Janusza Palikota. Byłem ciekaw, jak to jest, że porządne osoby i skrajnie nieporządne potrafią na tego typu spotkanie się pojawić. Jeżeli ktoś taki jak Ryszard Kalisz, którego jako człowieka szanuję, rzeczywiście, wypowiada się w ten sposób, w tym miejscu, jest to żenujące, ponieważ on nie ma prawa, nie ma prawa krytykować czegoś, co sam, sam czynił przez te wszystkie lata.
Rzeczpospolita Polska jest dobrem wspólnym wszystkich obywateli. Wszystkich obywateli!
Fajna impreza. Wydawało mi się, że będzie, że tak powiem, trochę dłużej, że może poseł powie jeszcze więcej, bo poseł mówił krótko.
Znalazła się osoba, która mówi to, co inni myślą, odważnie i wprost. Drugie, należy takiej osobie udzielić wsparcia, ponieważ jest to rzadkość w polityce. Przeważnie słyszymy jakieś okrągłe zdania, jakąś taką nowomowę, a ten pan mówi wprost. A trzeci powód, chyba najważniejszy, to jest to, że osoby o poglądach liberalnych nie mają swojego forum, miejsca spotkań. W zasadzie poza internet prawie nie wychodzą. I to jest dobre miejsce, żeby te osoby z wirtualu przeniosły się do realu. Ja myślę, że dzięki panu Palikotowi jest to możliwe.
Dzisiaj zresztą już napisaną rezygnację z członka Platformy Obywatelskiej. W tym samym dniu złożę również mandat poselski. I podam Państwu dokładną godzinę i dzień, w którym to zrobię. Stanie się to szóstego grudnia tego roku o godzinie dwunastej w Lublinie.